Będzie.
Więc zezwalam.
Przyjmij śluby.
Króla teraz zada próby, w nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości.
O królowo wszech piękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, w ogień skocz Papkinie, a twój Papkin w ogniu zginie.
Nie tak srogie me żądanie, klejnot rycerskiego stanu pastwą ognia nie zostanie. Lecz powtarzam waszmość panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby.
W każdej znajdą powód chluby.
Posłuszeństwa chcąc dać wiarę, milczeć trzeba 6 miesięcy.
Nic nie gadać?
Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie rok i dni 6.
To czemu niezbyt długo? Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą.
Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, toć zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie, najmężniejszym trwogą bywa, krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi, moje oko nim zabawi, bom ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarzem. Tego tylko będę żoną.
Krokodyla. Tylko tyle, co za koncept tuka-tuka. Panną w głowie krokodyla, bo dziś każda z grozy szuka. To dziś modne, wdzięczne, ładne, co za bucie, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka mile rzekła kochankowi, daj mi luby kanareczka. A dziś każda synom powie, jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Post, milczenie, wszystko fraszka. Tu straży przy mnie nie postawi. Ale potwór nie igraszka. Czart, nie Papkin go przystawi.